No witajcie z kampingu Isolino. Dzisiaj jedziemy nad jezioro Garda, więc no za chwilę się zobaczymy. No dobra, jesteśmy gotowi, możemy jechać.
Dojechaliśmy do kempingu Fornella. A Michał idzie nas zameldować. No i zobaczymy, jak tutaj jest.
Teraz czekaj, tutaj nie ta, tylko następny mamy skręcić.
A mam dwie bramy.
No i słuchajcie, no czekam tutaj, aby wymienić tą szybę, to pęknięcie. Jestem w Carglass Salo nad jeziorem Garda, ale słuchajcie, no jest zamknięte, miało być od drugiej. Od drugiej miało być otwarte, po sjeście, ale widać ktoś zaspał na tej sjeście, bo już jest czternasta siedemnaście. No i tak się zastanawiam właśnie. Czekam już godzinę na Google'ach. Było, że od czternastej jest otwierany ten salon. Jest już godzina piętnasta, a tu nikogo nie ma. Żadnej karteczki, że urlop, że zamknięte, od której do której po prostu. No Włosi pracują po prostu jak chcą, no. No dobra, słuchajcie, dodzwoniłem się tam w końcu i powiem wam tak. E, okazało się, że jednak na jutro mam umówiony termin. No zobaczcie, jesteśmy na kempingu.
Więc tak, wszystko na tym kempingu jest porównywalne wielkością do mapy. Dokładnie takie same.
Tak, ale słuchajcie, rozłożyliśmy się, mamy troszeczkę pecha, no z tego powodu, że znowu nas Garda, już wcześniej nagrywaliśmy nad Gardą, znowu nas Garda przywitała chmurami i taką pochmurną pogodą.
<laughs> Znowu garda zrobiła nie.
A, ale zawsze jak byliśmy, było bardzo ciepło, nie? Maciek, powiedz, co tu masz, bo ty byłeś tu więcej niż ja.
Basen.
To jest jedyny basen?
Nie, to są, tam jest jeszcze drugi basen.
Dobra, ten basen wygląda tak, jest kwadratowy, aczkolwiek już jest zamknięty. To jest godzina, że basen jest zamknięty.
Do osiemnastej jest.
Aha, do osiemnastej basen, więc jesteśmy... A tu zobaczcie, te brawa to...
I teraz najinteligentniejsze do piłki nożnej boisko, szczególnie, że cały czas, jak chcesz sobie zagrać samemu, to nie możesz, nie możesz zagrać normalnie w piłkę, jak jesteś samemu, bo jest ta siatka od tego, od, od y, tenisa.
To czekaj, tu z tej strony. Zobaczcie, mecz na trybunach ludzie, zobaczcie ile ludzi mecz ogląda. No.
Tak to jest? Taka siatka od tenisa jest, więc nie możesz tak naprawdę przekopnąć przez nią piłkę, więc to jest trochę takie głupie.
Hmm. A tu zobaczcie, tutaj mamy takie centrum rekreacji. O, jakiegoś pana z Indii mamy też tutaj.
O wow, fajny, ciekawy, ciekawy człowiek.
No, widzicie, stół do ping-ponga.
Ciekawie wygląda.
Właściwie dwa. A tutaj jest jeszcze jeden basen.
Fajny.
W C ty takie, sanitariaty.
To są stoki.
Ale zobacz, tutaj ludzie się kąpią w tym basenie jeszcze. Czyli co, ten basen jest chyba dłużej czynny, tak?
Nie, on jest y, też chyba zamknięty, ale bez tego, ale bez tego można.
No nie, no zobacz, kąpią się.
Bez pozwolenia można.
Aha. Widzicie? No to zobaczmy, chodźcie na ten basen.
Bez ratownika po prostu. Na własną odpowiedzialność. Na własną odpowiedzialność.
A z tyłu zobaczcie, jakie piękne mamy góry nad Gardą.
Dobra, pójdziesz na własną odpowiedzialność, w tym też.
Tutaj jest taki brodzik, mniej więcej do łydki wody max. A tutaj taki basen i on jest taki, że tu jest płytko, tak? Maciek, opowiadaj, bo ja w nim jeszcze się nie kąpałem.
Może. To jest takie morze. Płytko, płytko głębiej, tam Nie wiem, zarąbanie sprzątaniem i to to.
Co to jest tam pływa?
A, zobaczcie, odkurzacz. Odkurzacz dno odkurza. O, zobaczcie, jak sprzątają basen. Widzicie, jest taki odkurzacz i on o, sprząta dno. Widzicie? <laughs> No, widzicie, o, zobaczcie. Taki odkurzacz sprząta wam baseny. Musimy sobie, Maciek, do naszego kupić taki, co? Tu macie domki takie, zobaczcie. Też są z tarasami. Tu autem można podjechać koło domku, więc to jest plus. Fajne są te domki. Już od razu wam mówię, że takie domki możemy polecić. O, zobaczcie, takie jeszcze dodatkowe punkty do zmywania oprócz.
Więc nasza rodzina jest dziwna. Jeśli chodzi o nas, to mamy coś takiego, że każdy jakby chciał na basenie mieć leżak, to by od rana przyszedł, zajął ten leżak.
No.
My nawet jak od rana przyjdziemy i zajmiemy ten leżak, to posiedzimy tam nawet z godzinę maksymalnie.
I już musimy coś innego robić.
Tak, już, już się nudzimy. I potem mamy takie, i potem mamy takie, ale jeszcze są przecież leżaki, przecież jeszcze są leżaki, jeszcze, że tak wcześniej, znaczy tak późno nie ma. Nie ma, mamy takie, ale nam już się nudzi wszystkim. Nie możemy zostać w miejscu i siedzieć. I dlatego to jest takie trochę denerwujące z naszym tym.
No nie wiem, ja tam nie lubię w miejscu za długo siedzieć.
No ale wiesz, na kempingu też fajnie było, no, rozstawić sobie ten lepszy namiot.
Wolę sobie. Chodź tu tędy, koło domku przejdziemy. No nie będziemy ludzi nagrywać, bo widać, że się bardzo krępują byciem nagrywanym. Ale zobaczcie, tu są fajne parcele, bo te parcele mają takie tarasy. Zobacz. Zobaczcie, tutaj można sobie podjechać i macie gotowy taki taras. Daszek, podłoga i jakaś ławka, krzesła.
Jeszcze ósemkę wkrótce.
Szkoda, że tamtędy nie przeszliśmy. No może jeszcze przejdziemy.
Ja wolałem, żeby tu było więcej tych basenów.
Sorry. Słuchajcie, no jeszcze żadnego Polaka nie spotkaliśmy. Maćkowi mało basenów, <laughs> słuchajcie.
Polak, żartuję.
N L to raczej Niderlandy. Dużo Holendrów jest, to prawda, i Niemców.
Rower, o.
Słuchajcie, mamy wypożyczalnię rowerów. Jak znam mamę, jak zobaczę wypożyczalnię rowerów, to pewnie za, za jeden albo dwa odcinki będziemy na rowerze.
Dobra, tato. Plan numer dwa. Nie zabieramy tutaj mamy.
Zobaczcie, ten kemping jest w ogóle bardzo ekologiczny. Macie tutaj na przykład Current Power, czyli ogólne, nie wiem, podejrzewam, że to jest jakiś blok energetyczny produkujący on energię i że aktualnie produkuje pięćset dziewięćdziesiąt pięć watów.
No to ciepłej wody nie będzie.
E, w, w całości wyprodukowało już pięćdziesiąt jeden tysięcy kilowatogodzin energii i zaoszczędzono dzięki temu dwadzieścia tysięcy sześćset osiemdziesiąt kilogramów C O dwa wyemitowanego do... Nie wyemito... Nie wyemin... Jezu.
No i jeszcze to trzeba wszystko segregować, bo
Nie wiem mi.
<laughs> Tego, który nie został wypuszczony do atmosfery.
jest każdy kosz i pani dała nam różne worki, żebyśmy segregowali.
Tato, ostatnio też widziałem takiego youtubera.
Mamy tą segregację śmieci. Dostaliśmy, słuchajcie, worki na każdy z rodzajów śmieci. I super, super, bo segregacja śmieci jest ważniej, najważniejsza. Ludzie czasami na przykład mówią, o, używamy rurek takich papierowych, żeby jak wyrzucimy, żeby się rozłożyły. Nie, to właśnie jest zła filozofia. To jest bez sensu.
wyrzucać. Chodzi o to, żeby je segregować i przetwarzać ponownie.
Mogę coś powiedzieć?
Maciek coś kombinuje.
Ja ogólnie jestem na kanale czymś takim, który takie, takie nic nie ma i nagle takie.
Trochę cię widać. Tutaj mamy taki, takie tarasy są przy tych parcelach, więc one są takie drewniane i tam są też jakieś takie leżaczki. Zobaczcie, nawet namiot sobie człowiek tam rozbił. To fajne jest, bo nie trzeba sobie rozkładać żadnego przedsionka ani nic, po prostu podjeżdżacie i macie taki gotowy tarasik ze stolikiem. Świetne rozwiązanie. A tutaj zobaczcie, takie fajne domki, one po prostu mają olbrzymie te tarasy. Ładnie to wygląda.
Pamiętam, jak z dziadkiem na takim siedzieliśmy i dziadek nauczył nas grać w Makao.
Tak, kiedyś, jak jeszcze dziadek żył, to jeździliśmy właśnie do takich domków i graliśmy w kakao.
Granie w kakao z dziadkiem jest dobre. Fajne było <laughs> kakao.
Czy tu mamy blok sanitarny? On jest koło nas, tylko to jest z drugiej strony. A Maciek wam zademonstruje plac zabaw. Zobaczcie, jaki wielki plac zabaw dla dzieci.
Demonstruję wam na przykład.
I Benz w klapkach, zobaczcie.
Ogólnie myślałem, że to będzie szybkie i fajne, ale później nagle tak ledwo le leci. Niby wydaje się szybkie i fajne i takie.
No bo to jest dla dzieci małych, Maciek. Doszliśmy do Gardy, ale tutaj jest jakiś płotek, nie za bardzo widzimy plażę. Tu jest jakiś taki, jakiś taki, no jest jakieś miejsce, zobaczymy jak tu jest. Są schodki. No widok mamy piękny, on nie da się ukryć. Natomiast no plaża tutaj, no taka żwirkowa po prostu, tak? Woda. No woda jest taka, taka średnia, taka, taka średnia, nie jest taka ciepła jak nam się zdarzało.
Ale taka fala.
My zwykle byliśmy tam, w okolicy właśnie Lazise, albo tam w okolicy Sirmione nad Gardą. Teraz jesteśmy po drugiej stronie w okolicy Salo. Tam, tu mamy Montebaldo i tam jest wjazd z kolejką. Tam jest na przykład Malcesine, taka miejscowość i Garda. Też piękne miejsca. No zobaczymy, zwiedzimy tutaj te okolice i wam pokażemy na kolejnych vlogach. Zobaczcie, jaki macie widok na górę z przodu.
Kolejny.
Pięknie. Wbijamy, bo mama coś zrobiła dobrego. Pokaż mama, co tam masz na patelni.
O nie, placek cukinii duży.
Placek z cukinii.
Tutaj masz do, do ten. O, taki wielki.
O, ale ładny, słuchajcie, wege placuszek.
Tak, z pietruszką, cebulką, serek, serek właściwie nie był.
Ale naprawdę, słuchajcie, pietruszka, cebulka, cukinia, serek. Rewelacja. Pograliśmy z Maćkiem <clears throat> w badmintona i Maciek jest czerwony. A ja tutaj w międzyczasie montuję dla was kolejne odcinki.
Mm, błagam. Wzór do naśladowania. Ojciec.
Słuchajcie, jeśli chodzi o internet, no to możecie tutaj jakby dwa urządzenia podłączyć na raz. No i no nie jest on jakiejś piorunującej szybkości, no ale działa. Tak ten camping wygląda, baseny tutaj. Tu macie właśnie taki...
Tak ten camping wygląda, pokazuje komputer.
No pokazuję, bo mam tutaj takie zdjęcie, Maciek, z, ten, z lotu ptaka. I tutaj jest właśnie taki bar przy tym, tu macie basen, tu jest bardzo płyciutko, tu jest też płytko i tu macie piękny widok.
A.
Generalnie fajny jest basen, natomiast ten kemping, nie wiem, no jakoś na razie mi się to Isolino bardziej podobało. Zobaczymy jeszcze potem. Zobaczcie, pogoda, niby tutaj jest szesnaście stopni, pada deszcz, ale deszczu ni widu, ni słychu. To jest ten kemping z lotu ptaka. Podobno właścicielem tej wyspy jest rodzina, która też jest właścicielem tego kempingu.
Mogę ci pokazać?
Co masz ciekawego? Maciek, a co coś Logitech zabrał, bo zapłacił za tą reklamę, czy co, że pokazujesz?
Że my takie sobie myszki.
No, tylko ja mam białą.
No tak, to jakby co to była tata, ale ja mu zarąbałem.
No, to...
I tata powiedział, że kup, kupił mi białą, ale ja postanowiłem zrobić mouse swapa.
Nie no, powiedzmy sobie szczerze, zamieniliśmy się. Jesteśmy na działce czterysta czterdzieści cztery, to jest ta działka i wjeżdża się tutaj od strony recepcji, tędy się wjeżdża, tu jest dość duży podjazd pod górkę, tutaj i tutaj. Tu jest działka trzysta trzydzieści cztery i mamy tutaj mały basen tuż tu w pobliżu, tu są właśnie korty, tu jest duży basen, tu jest spa, zobaczcie, tu mamy właśnie działkę, a tutaj jest blok sanitarny i tu jest to um, ten plac zabaw dla dzieci. A nad Gardą byliśmy tutaj w tym miejscu. A jeszcze wam powiem, że mieliśmy problem, bo ten kajak, który mieliśmy, to po prostu on cały zamógł. Z tych drzew leciało różnego rodzaju takie dziwne um, szczątki liści i jakieś no takie dziwne organiczne rzeczy. I po prostu musieliśmy go bardzo czyścić przed wyjazdem. No i teraz go suszymy. O, on tutaj sobie, sobie się suszy. Złożyliśmy go tak maksymalnie, jak tylko możemy. Jest pod daszkiem, o. Także jakby deszcz spadł, to tym razem nie zamoknie. No i zobaczymy. Zobaczymy, czy, czy uda się mu przetrwać deszcz. Zobaczcie, tam ludzie poszli z psem. I powiem wam dlaczego. Ponieważ ten kemping jest bardzo przyjazny psom. Nawet jest plaża dla piesków, także jeżeli szukacie kempingu przyjaznego dla piesków, no to polecam wam ten kemping. A ja sprawdzam pogodę. Zobaczcie, jest koniec sierpnia, ostatni tydzień sierpnia. Dzisiaj mieliśmy dwadzieścia pięć stopni, właśnie taka, no tu była burza, ale w okolicy, nie u nas. Jutro ma być dwadzieścia osiem i taka pogoda, no słońce na przemian z chmurkami, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, bez deszczu, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Także generalnie zanosi się, że będziemy mieli dość fajną pogodę. Teraz mamy porównanie, jest po dwudziestej. Na basenie już jest pustka. Tutaj na boisku już jest pustka. Ludzie sobie siedzą, jest cichutko, jest spokojnie. No tamten kemping był znacznie bardziej taki, no więcej się działo na nim. Tutaj jedynie w tym miejscu, gdzie są stoły do tenisa stołowego, jeszcze coś się dzieje. O, zobaczcie, jeszcze tutaj młodzież siedzi i gra sobie w ping-ponga. No i jest głośno w tym miejscu, ale generalnie kemping jest znacznie bardziej spokojny niż poprzedni. Nie mówię, że gorszy. Natomiast no mi osobiście tamten się bardziej podobał. Natomiast no zobaczę jeszcze tu, pobędę parę dni i stwierdzę, który kemping jest lepszy. Tutaj jest nasza parcela. Maciek sobie siedzi i powiem wam, że zapachy tutaj są. <laughs> Zapach jest... Maciek, co, jaki jest zapach? Co czujesz?
Twoją pachę.
<laughs> Ty to, to jest mój dowcipniś. Ale tak naprawdę, co czujesz? Ty.
Powietrze?
Ja czuję takiego spalonego grilla. Nie czujesz takiego?
Ej no, nie myślę o tym.
Nie? Spalony grill.
Wiesz, jak się czujesz, to tego zimno.
Komuś się coś przypaliło, słuchajcie. A jeszcze powiem wam, że jem tutaj właśnie tego takiego wege, wege placka mamy z jakąś taką surówką. I powiem wam, że jest naprawdę pyszne. Jest po prostu to rewelacyjne, co Ola zrobiła. Nie wiem, po prostu będę musiał prosić ją, żeby robiła to częściej. Super jest. Ja mam na takich plastikowych naczyniach, dlatego że łatwiej to się myje. To jest bardzo lekkie, jeszcze lżejsze niż te takie z melaniny. No, wiadomo, że fajnie jest na, jeść na fajnych naczyniach, no ale generalnie jesteśmy na kempingu przecież, prawda?